Kohelet dzisiaj bardzo pięknie mówi, że Pan Bóg uczynił wszystko cudownie, nawet dał człowiekowi pewien obraz dziejów świata, ale konkluduje to w ten sposób, że człowiek nie jest w stanie pojąć, jakie procesy historyczne, historiozbawcze dzieją się. I dlatego człowiek jest skazany na taki ogląd świata, jaki ma. Otóż w momencie, kiedy na świat przyszedł Jezus Chrystus, człowiek nie jest skazany tylko na to, co zobaczy tu i teraz, ale jest w stanie zobaczyć od samego początku, od stworzenia. Jest w stanie zobaczyć, w jaki sposób Pan Bóg uczestniczył w życiu człowieka, jak z wielką, wielką miłością i miłosierdziem do tego człowieka się odnosił. Oczywiście był wobec tego człowieka sprawiedliwy, ale akt posłania na świat swojego Syna, żeby ten świat miał nowe otwarcie, żeby ludzie mogli znowu sięgać po nowe życie, po prawdę, po wolność i żeby nie musieli biec w stronę przepaści, jest to fakt obiektywny. Dlatego możemy powiedzieć Kohelecie, oto człowiek dzięki Jezusowi Chrystusowi zna siebie i zna dzieje świata.